Następnym rozmówcą, który łączy się z nami przez Zoom, jest ksiądz Piotr Sękowski, prezbiter diecezji gliwickiej. Doktorat napisał na temat chrześcijańskiej teologii islamu Louisa Massignona, który może być nazwany prekursorem dialogu chrześcijańsko-muzułmańskiego. Obecnie po obronie doktoratu w 2021 roku wyjechał do Rzymu, gdzie obecnie studiuje na Pontificio Istituto di Studi Arabi ed Islamica. W swoim wystąpieniu powie nam, kim jest wielki imam Al-Tayyib.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie z ciepłego Rzymu i bardzo cieszę się, że mogę przynajmniej online'owo, wirtualnie łączyć się z wami. Zawsze to jest trudniejsze mówić do ekranu niż do widowni, ale bardzo się cieszę i dziękuję za zaproszenie Collegium Bobolanum, zwłaszcza księdzu profesorowi Zbigniewowi Kubackiemu. Bardzo się ucieszyłem także z zaproponowanej tematyki, ponieważ w zeszłym roku miałem szczęście być w Egipcie, w Kairze, czyli w miejscu życia wielkiego imama, także w Luksorze, w miejscu jego narodzin, także w Uniwersytecie Al-Azhar i mogłem dotknąć tych miejsc, w których on funkcjonuje. Cieszę się także z tego, ponieważ w tym roku uczestniczyłem we wspomnianej tutaj konferencji w Abu Dhabi, zorganizowanej przez Pluriel, będąc tam i ciesząc się z tak fantastycznie i pięknie przygotowanego wydarzenia. Potwierdzam, rzeczywiście było to wydarzenie wielkie, świetnie zorganizowane i rzeczywiście będące niezwykłym znakiem no, idącego do przodu, jakoś pogłębiającego się dialogu i pewnej kontynuacji zastosowania dokumentu z Abu Dhabi. Przechodzę teraz do prezentowania mojego tematu. Udostępniam ekran. Tematem mojego przedłożenia, wystąpienia jest kim jest wielki imam Ahmad At-Tayyib. A żeby przejść do jego osoby, nie można nie wspomnieć o samym Uniwersytecie Al-Azhar, Jamiat Al-Azhar, w którym uczył się wielki imam, którego jest pewną honorową osobą i który to uniwersytet ma kluczowe znaczenie w dużej części świata islamskiego, zwłaszcza sunnickiego. Historia tego uniwersytetu jest bardzo stara, ponieważ uznaje się w wielu źródłach, że jest to najstarszy działający uniwersytet w ogóle na świecie. Powstał w 972 roku, kiedy Egiptem rządziła szyicka dynastia Fatymidów. Dlatego też sam uniwersytet, który założyli, nosi imię Fatimy, którą bardzo szyici czczą. Zahra to jest i świetlista, i kwiecista. Na pamiątkę ku czci Fatimy, córki proroka. Fatymidzi stworzyli uniwersytet bardziej początkowo jako po prostu meczet, w którym nauczano fikh, czyli prawa islamskiego, ale także nauczano gramatyki arabskiej z czasem, filozofii islamskiej, logiki. Wszystko to działo się w otoczeniu samego meczetu. Dopiero później, kiedy Egipt został podbity przez As-Saladina, tego, którego znamy na przykład z podboju Jerozolimy, z pokonania krzyżowców, ten sam As-Saladin, pokonawszy Fatymidów, przeobraził także uniwersytet, jako że sam był sunnitą, uniwersytet, czy też ten meczet zaczął funkcjonować jako sunnicki. Stał się centrum, jeszcze większym centrum nauki i został zreformowany bardzo mocno przez samego As-Saladina. Dodano sale lekcyjne, akademiki, bibliotekę. Później dynastia Mameluków dalej rozwijała w XIV wieku, bo też oni znowu przejęli władzę w Egipcie, rozbudowała dalej meczet, sam uniwersytet. Ciągle wzrastało też znaczenie tego uniwersytetu w całym świecie islamskim. Osmanowie, czyli Turkowie, sprawili, że stała się wybitnym miejscem wręcz nauki w świecie i ustanowili taki urząd szejcha Al-Azharu, czyli pewnego przywódcy, który musiał być już w tym momencie uczonym. To musiał być człowiek, który należał do grona nauczycieli. Później w XIX wieku następuje liberalizacja. Al-Azhar przewyższa nawet swoją renomą Stambuł, ale także takie ośrodki, zwłaszcza jeśli chodzi o wiedzę prawniczą, takie ośrodki naukowe, które są powszechnie znane jako najlepsze w świecie islamu, czyli Damaszek, Mekka czy Bagdad. Kolejna modernizacja to jest XX wiek, połowa XX wieku. Następuje sekularyzacja uniwersytetu, ponieważ trafia spod, jest rozdzielenie meczetu od uniwersytetu, uniwersytet staje się państwowy i jest bardzo rozbudowany, dochodzi bardzo dużo wydziałów. Także dzisiaj jest wydział biznesu, ekonomii, nauk ścisłych, farmacji, medycyny, inżynierii. W zasadzie na całym terenie całego Kairu są rozrzucone różne wydziały Al-Azharu. Obecnie studiuje tam około 500 000 studentów, z czego duża część stanowią kobiety, co też jest nowością połowy XX wieku, kiedy po raz pierwszy kobieta występowała na uniwersytecie. I obecnie znajdują się zarówno klasy, bo to jest rozdzielone, klasy kobiece i męskie na uniwersytecie. Na uniwersytecie też znajduje się taki organ, który jest kluczowy dla funkcjonowania, dla decyzji. Jest to Rada Seniorów albo starszych naukowców. Jest ich obecnie 40 i oni wybierają spośród siebie wielkiego imama. To jest funkcja, warto zaznaczyć, odrębna od rektora. Rektor jest kimś innym. Można by powiedzieć, że najbardziej w naszym takim środowisku, także tak europejskim, chrześcijańskim, to byłby wielki kanclerz uniwersytetu. Najważniejsza osoba, bardziej honorowa, ale może podjąć każdą decyzję. I rzeczywiście wielki imam może wydawać tak zwane fatwy, czyli opinie prawne na konkretne tematy. I jego decyzje są bardzo wiążące. W całym świecie praktycznie islamu do niego się jakby można odnosić. Oczywiście wielkiego imama zatwierdza prezydent, ale zazwyczaj to się dzieje praktycznie automatycznie. I kiedy już mamy jakby strukturę Wydziału Uniwersytetu, przejdziemy do ważniejszego, jakby do kluczowego tematu. Tu jeszcze zdjęcia poglądowe, jak sam Al-Azhar, piękne samo to centrum, czyli meczet Al-Azhar i można powiedzieć te najbardziej pierwotne części uniwersytetu wyglądają. To jest środek, w środku także uczą się, są i kobiety, i dzieci uczą się Koranu na pamięć. Bardzo piękne nawet wzruszające sceny. To jest chyba najbardziej taki charakterystyczny element Al-Azharu, dziedziniec z białą, odbijającą słońce posadzką. Przejdźmy do wielkiego imama, czyli właśnie Ahmada Muhammada Ahmada Taiba, który tym wielkim imamem obecnie jest. Sam At-Taib urodził się w małej wiosce Al-Karnach, to jest jakby w prowincji Luxor, w zasadzie w Luksorze, ale to jest malutka taka wioseczka, w Górnym Egipcie, na południu Egiptu, 6 stycznia 1946 roku. Zdobywał bardzo rzetelne wykształcenie, przede wszystkim na Al-Azharze, na Wydziale Usul al-Din, czyli to są podstawy prawa, który ukończył w 1969 roku, później odbył także staż w Paryżu, był dziekanem kilku różnych wydziałów, między innymi Al-Azharu, ale też Wydziału Teologicznego, także w Kenii, Asłanie, w Islamabadzie, w Pakistanie. Także podróżował, aż został wybrany wielkim muftim Egiptu. To jest kolejna funkcja w świecie islamu. Wielki mufti, akurat Egiptu, jest najważniejszym i najwyższym urzędem religijnym w kraju i jakby niezależnym od wielkiego imama, także może wydawać fatwy. Oczywiście dobrze, jeśli nie są sprzeczne, ale do tego też może dojść. Ahmad At-Taib został także wybrany rektorem Uniwersytetu Al-Azhar na 7 lat, od 2003 do 2010 roku. I później w 2010 roku zostaje zatwierdzony przez ówczesnego prezydenta, długo już panującego Hosniego Mubaraka, zatwierdzony na islama, na wielkiego imama Uniwersytetu Al-Azhar. I to jest no jakby dopełnienie, przynajmniej na tym etapie, jego kariery uniwersyteckiej, naukowej. Zatem poznajmy z grubsza, jakie są poglądy samego At-Taiba. Jest on aszarytą, to jest teologia, która w sunnizmie jest dominująca. To jest w zasadzie teologia sunnickiego islamu, która charakteryzuje się pewnym pozostawaniem w środku, szukaniem pewnego złotego środka, raczej łączenia różnych teologii, na przykład aszaryzm jakby zrodził się z tego, że został mutazylityzm, czyli taki bardzo racjonalny islam, bardzo racjonalna myśl teologiczna, została bardziej no, połączona z pewną tradycyjnym także podejściem do Koranu, do Sunny. I to w zasadzie, że jest aszarytą At-Tayyib, dominuje w całym jego takim, we wszystkich jego takich poglądach. Bo rzeczywiście, kiedy zobaczymy różne jego działania, wszystkie te działania są jakby nacechowane szukaniem pewnego środka, raczej nie wchodzenia w ekstremizm, raczej potępiania tych, którzy są za bardzo totalni i jednania różnych elementów. Widać ten element jakby potępiania ekstremizmów już od samego początku bycia wielkim imamem, kiedy wszedł w konflikt z Bractwem Muzułmańskim. Bractwo Muzułmańskie istniejące od niemal 100 lat ugrupowanie, które dąży do takiego wahabickiego, czyli radykalnego, czy też bardziej tradycyjnego islamu. Chcą islamizmu, czy panislamizmu, żeby po prostu wrócić do źródeł, do takich bardzo radykalnych. Kiedy został wybrany wielkim imamem, był jeszcze partyjnie związany At-Tayyib z partią tą dominującą prezydenta ówczesnego. Zrezygnował z tego członkostwa, ale na zawsze już potem Bractwo Muzułmańskie mu wypominało, że jest, cytuję, pozostałością po obalonym reżimie Mubaraka i Partii Narodowo-Demokratycznej. Także zawsze był solą w oku dla nich, zwłaszcza kiedy obalili, nastała rewolucja 25 stycznia 2011 roku, która obaliła prezydenta Mubaraka i pozwoliła Bractwu Muzułmańskiemu przejąć władzę w Egipcie. Potem tę władzę stracili, do czego także jakby nawoływał, poparł zresztą wojskowy zamach stanu przeciwko Mursiemu, czyli temu następnemu prezydentowi, a Tayyib był przeciwny Bractwu Muzułmańskiemu. Właśnie ze względu na pewną na walkę z ekstremizmem. Dlatego też krytykował bardzo oczywiście działania ISIS. Tutaj bardzo, bardzo mocno się wypowiadał. Zacytuję, w lutym 2015 roku oświadczył, że terroryści ISIS powinni zostać zabici, ukrzyżowani i amputowani z rąk i nóg. Bardzo radykalne podejście, ale dlatego, że także ISIS, Daesh radykalnie w Syrii, później nie tylko zaczął działać. Generalnie potępia terroryzm, na przykład w Mekce, na forum antyterrorystycznym tłumaczył, że islam nie ma nic wspólnego z terroryzmem. Ten, kto zabija, opacznie zrozumiał teksty islamu. Umyślnie bądź z powodu niedbałości. Co ciekawe też, At-Tayyib dąży do pewnej jedności, pojednania wewnątrz islamu. Islam jest zewnętrznie bardzo podzielony, ale zasadniczo największymi ugrupowaniami są sunnici i szyici, którzy w wielu momentach historycznych pałali do siebie żywą nienawiścią, przeklinając się w czasie modlitw. At-Tayyib nawoływał do tego, żeby szyici, jakby żeby wypracować pewien wspólny model funkcjonowania. W Bahrajnie, tam gdzie spotkali się, także było spotkanie z papieżem w 2022 roku, powiedział tak: kieruję to zaproszenie do wszystkich jedności, a w szczególności do szyickich muzułmanów, mówiąc, że jest gotowy wraz z czołowymi prawnikami Al-Azhar i Muzułmańskiej Rady Starszych do zorganizowania spotkania z otwartym sercem i wyciągniętymi rękami. Jest nie tylko wewnętrznie oczywiście nastawiony na pojednanie, ale także na dialog międzyreligijnym, o czym zresztą jest ta cała konferencja, czyli no, na wychodzenie, na próbę także odpowiadania na także dialog ze strony katolickiej. Także wielokrotnie i nie tylko w dokumencie z Abu Dhabi, ale na różnych etapach o tym mówi i dąży do takiej jedności. Powiem jeszcze o kontrowersjach, które oczywiście na różnych etapach no, są też, no, się przydarzają, czy też się no, pojawiają przy okazji publicznej działalności. Nie ustrzegł się także At-Tayyib takich kontrowersji. Jest ich na pewno różna jakaś tam ilość, różnie można go także postrzegać, ale powiem o trzech takich, które są dosyć charakterystyczne. Przede wszystkim Izrael oskarża Ahmada At-Taiba o antysemityzm, ponieważ faktycznie At-Taib bardzo mocno, radykalnie wypowiada się na temat strefy Gazy, na temat, i to nie tylko teraz, ale przez cały czas swojego bycia wielkim imamem, mówi o tym, że po prostu stosunki z Izraelem, z Żydami są dosyć trudne dla muzułmanów. Zacytuję taką wypowiedź z telewizji, w której się wypowiadał w 2013 roku. To fakt historyczny, który nigdy się nie zmieni. Nawet dziś, kiedy cierpimy z rąk globalnego syjonizmu i judaizmu, my muzułmanie przez całą historię cieszyliśmy się pokojowym współistnieniem z chrześcijanami. Nadejście islamu miało miejsce 1400 lat temu, a mimo to wciąż cierpimy z powodu żydowsko-syjonistycznej ingerencji w sprawy muzułmanów. Powoduje to wielkie trudności dla muzułmanów. I takie wypowiedzi właśnie spotykają się z pewną krytyką ze strony przede wszystkim Żydów Izraela, ale nie tylko. Ciekawe jest to, że kontrowersji nie ustrzegł się także wewnątrz samego islamu, a miało to miejsce między innymi wtedy, kiedy w Kairze przed 2 laty wypowiedział się przeciwko poligamii. Mówił w ten sposób, że poligamia wynika z braku zrozumienia Koranu. Ci, którzy twierdzą, że małżeństwo musi być poligamiczne, mylą się. Musimy przeczytać w całości wersety Koranu. Monogamia jest regułą, a poligamia stanowi wyjątek. Kobiety stanowią połowę społeczeństwa. Jeśli się o nie nie troszczymy, to jakby chodzić tylko na jednej nodze. I to w świecie islamu, w świecie sunnizmu, a także szyizmu odbiło się dużym takim negatywnym echem. W zasadzie kończąc już kontrowersję i prawie całość, wspomnę jeszcze o pewnej kości niezgody. To jest rzecz, która także łączy, czy też właśnie dzieli Watykan i Izrael. Dosłownie przed 2 miesiącami, przy okazji 5. rocznicy podpisania dokumentu z Abu Dhabi, ambasador Izraela, akredytowany przy Stolicy Apostolskiej, Rafael Schutz, powiedział, że dialog międzyreligijny jest konstruktywny, o ile nie pomija się trudności i złożoności. 31 października 2023 roku szejch At-Taib wydał straszne antysemickie oświadczenie. Kontynuowanie dialogu z nim w sposób taki jak dotychczas, tak jakby to było normalne, jest błędem. Chodzi o to, że papież w żaden sposób nie odniósł się do jego negatywnych wypowiedzi na temat na temat obecnego wzmożonego konfliktu między Palestyną a Izraelem. I ten brak, to milczenie papieża i ciągle nazywanie bratem At-Taiba no, w Izraelu bardzo negatywnie się odbiło i stosunki obecnie między Izraelem a Watykanem są napięte także z tego powodu. A, tutaj można powiedzieć taka wstawka osobista, prywatna. Kiedy byłem w tamtym roku w Luksorze, poszedłem po prostu do domu At-Taiba. Nie zastałem go, chociaż podobno na weekendy często jest w domu. Akurat go nie było, ale spotkałem jego brata Muhammada. On jest także szejchem, jest w Luksorze, funkcjonuje, żyje. Tutaj po lewej stronie jestem obecnie z Muhammadem, a po prawej stronie są dwaj bracia, czyli Ahmad At-Taib i Muhammad At-Taib. Na tej samej kanapie zresztą. I ta sama podłoga. Bardzo mnie ucieszyło to spotkanie, żeby no, w zasadzie poznać taką ciekawą postać. Wielki Imam Al-Azhar mówi tak, podsumowując. Wciąż pozostaje wiele do zrobienia, aby ugasić szalejące pożary wojen i konfliktów rozpalanych w imię religii. Pożary, które pochłaniają życie bezbronnych i niewinnych. Zgiełk broni nie ucichnie, dopóki nie podniosą się głosy mądrości i nie zapanuje dialog w dobrej wierze ponad podziałami. Pomimo różnych pewnie kontrowersji, pomimo może tego, że nie wszystko jest bardzo proste i bardzo takie jednostronne, to działalność też życia, ale działalność wielkiego imama Al-Azhar wydaje się być mimo wszystko pewnym dążeniem do realizacji tych słów, a także tego, co zostało zawarte w dokumencie o ludzkim braterstwie. Tutaj polecam kanał YouTube'a, można znaleźć bardzo dużo naucza, wypowiada się bardzo dużo wielki imam na temat prawa muzułmańskiego i teologii. Tutaj jest bardzo dobra strona Azharu, gdyby ktoś chciał się zapisać, chociaż chrześcijanie nie mogą się uczyć na tej uczelni. Tutaj jest osobista strona At-Taiba i polecam wszystkim film pod tytułem Chłopiec z niebios w 2022 roku. Bardzo ciekawy film. Dzieje się obecnie w Al-Azharze. Jest pewien spisek wewnętrzny właśnie związany z takim ekstremistycznym podejściem, z Bractwem Muzułmańskim, z salafitami. Bardzo ciekawa historia. Jeśli ktoś jest w stanie w Polsce go znaleźć, jest to możliwe, leciał w kinach nawet, to bardzo, bardzo serdecznie polecam, żeby też popatrzeć na Al-Azhar z innej strony, także filmowej. Shukran lakum, dziękuję wam bardzo serdecznie.